No, w końcu udało nam się wyrwać z obozu.
Te. A jeżeli ta mapa jest prawdziwa, to znajdziemy dobry łup. Słyszałeś to?
To pewnie jakiś ścierwojad. Nic groźnego.
Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Baal Bracken.
O kurwa! To najpedalszy z pedałów!
To Gejlord i władca kłusowników. Aaaa! Zostaw mnie! Adam, ratuj! Aaaa!
Nie dostanie mnie, nie weźmie mojego dziewictwa.
It's okay to be gay, let's rejoice with the boys in the gay way.
Pomocy! Ratujcie! Puśćcie mnie! Dziękuję, dziękuję. Już się bałem, że nie znajdę.
Debila, geja.
Nie! Tylko nie to miejsce!